Bogaci ludzie najczęściej obserwują, uczą się i działają w ciszy, podczas gdy biedni myślą, że wiedzą wszystko i chcą wykrzyczeć swoje zdanie na cały głos. To nie przypadek. To podejście, które wyrasta z doświadczenia. Zauważyłem, że to ogromna różnica, szczególnie wśród ludzi sukcesu. Oni nie robią szumu wokół siebie. Nie dlatego, że są skryci czy tajemniczy. Po prostu wiedzą, że największe zmiany dzieją się w ciszy. Podczas gdy jedni mówią, drudzy robią i właśnie ci drudzy osiągają najwięcej. Każdy zna osobę, która co tydzień wrzuca na Instagrama relację z napisem „nadchodzą wielkie rzeczy” i każdy wie, że nigdy nic z tego nie nadchodzi. Dlaczego? Bo dla wielu ludzi obietnica staje się substytutem działania. Łatwiej jest mówić o planach, niż się do nich zobowiązać. Łatwiej jest dać sobie chwilowy zastrzyk dopaminy w formie lajków i aprobaty, niż przegryźć się przez miesiące cichej, niewidocznej pracy. Bogaci ludzie nie potrzebują poklasku, zanim coś osiągną. Ich satysfakcja pochodzi z rezultatów, nie z reakcji innych. A jeśli coś publikują, to nie po to, żeby się chwalić, to po prostu ich życie. Efekt lat konsekwencji, samotnych wieczorów, odrzuconych pomysłów i powolnych postępów, których nikt wcześniej nie widział. Śmieję się, gdy widzę posty typu obserwujcie, wielkie rzeczy nadchodzą, bo zazwyczaj nic nie nadchodzi. Najwięksi gracze nie ogłaszają startu. Oni po prostu zaczynają. Nie chodzi o to, by być skrytym. Jeśli ktoś zada ci istotne pytanie, odpowiadaj, ale nie mów więcej niż musisz, bo często, gdy opowiadasz o swoich planach, oszukujesz swój mózg. Czujesz się, jakbyś już coś osiągnął, chociaż jeszcze nic nie zrobiłeś. Zresztą im mniej ludzi wie o twoich planach, tym mniej presji, ocen i niechcianych opinii. A im mniej opinii, tym więcej klarowności w głowie. Ludzie sukcesu wiedzą jeszcze coś. Nie są przywiązani do swojego zdania. Potrafią się wycofać, zmienić kierunek, przyznać do błędu. Ich ego nie jest przywiązane do mam rację. Ich ego przywiązane jest do chcę to zrozumieć. Z kolei biedni, z tego co zauważyłem, są jak byk w składzie porcelany. Chcą na siłę narzucić swoje zdanie. Każda inna perspektywa to dla nich zagrożenie. Każdy, kto myśli inaczej, to wróg. Prawdziwa siła nie polega na tym, że musisz udowadniać, kim jesteś. Prawdziwa siła polega na tym, że robisz swoje i pozwalasz wynikom mówić za ciebie.